Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o tym, jaka Madera jest zimą, jak przygotować się na przyjazd na Maderę właśnie w zimę, jakie są różnice i czego możecie się spodziewać względem Madery letniej w letnich miesiącach, a Madery w zimowych miesiącach. Także myślę, że jeżeli wybieracie się w okresie listopad, marzec na Maderę, to ten film jak najbardziej będzie dla Was. Zapraszam do oglądania. Ogólnie zaczynamy sobie z domu i tutaj też krótko opowiem o pierwszej rzeczy, którą chciałabym poruszyć, o pierwszym temacie. I jest to temat tego, że tak, Madera inaczej wygląda zimą, a inaczej wygląda latem. I dla porównania wrzucam Wam tutaj zdjęcie, jak wyglądał ten sam punkt Ponta do São Lourenço w styczniu, a jak wyglądał on prawie w maju, kwiecień, maj. I właśnie to jest pierwszy taki temat, który jest dość ciekawy. Generalnie pogoda tutaj jest dość stabilna, jednak można wyróżnić takie dwie pory roku i widać to też w krajobrazie, dlatego że w części zimowej Madera po prostu jest bardziej zielona. Dlaczego o tym wspominam? Często przeglądacie jakieś materiały na social mediach i myślicie sobie, o, jaka ta Madera jest zielona, jak jest ładnie. I przyjeżdżacie tutaj w lecie i jest zupełnie inaczej, albo wręcz myślicie, że Madera jest dość sucha po niektórych zdjęciach, a okazuje się, że przyjeżdżacie tutaj w zimę i jest naprawdę bardzo zielono. I dobrym przykładem tego jest właśnie São Lourenço, bo São Lourenço w każdej z tych dwóch pór roku, jeżeli mogę to tak nazwać, wygląda po prostu inaczej. I wrzuciłam Wam tutaj porównanie właśnie ze stycznia i z maja. To jest różnica dwóch lat, ale generalnie to wygląda to po prostu z roku na rok bardzo podobnie. Madera ogólnie jest bardziej zielona w zimę i wynika to z tego, że jest dużo więcej deszczowych dni, a do pogody też przejdziemy. I jest duża różnica pomiędzy tym, jak wygląda wyspa na północy, a na południu. Na południu powiedziałabym, że jest trochę bardziej sucho. Teraz w okresie zimowym, kiedy jest faktycznie więcej tych deszczowych dni, można zauważyć, że jest trochę bardziej zielono niż było, ale ogólnie północ, nieważne czy przyjechalibyście w lecie, czy w zimie, jest trochę bardziej zielona, jest trochę bardziej, trochę więcej natury na tej północy i jest tak trochę bardziej dziko. Raczej myślę, że życie takie, wiecie, takie turystyczne pod kątem zwiedzania, pod kątem jakiejś tam architektury, skupia się raczej na południu, a na północ jedzie się po to, żeby zobaczyć tę dzikość i te tak zwane Hawaje Europy. Także pierwszym punktem jest to, że po prostu Madera A w różnych porach roku wygląda inaczej, B północ jest inna od południa i też musicie to wiedzieć, jak będziecie wynajmować hotel. Ja teraz będę się zbierać, żeby wyjść z domu. Pogadamy sobie właśnie później jeszcze o pogodzie, o klimacie, o tym, czy jest ciepło, o tym, czy jest zimno, o tym, czy warto na północy zostawać, czy warto na południu, jak to wygląda faktycznie z tym kołowaniem samolotów nad Maderą. I mam jeszcze wiele, wiele więcej tematów, a teraz muszę się zbierać, bo zastanie nas zachód słońca. Jak ja zacznę, jak ja się zacznę rozgadywać tutaj w mieszkaniu, to dzisiaj z niego nie wyjdę, a pogoda jest naprawdę przepiękna. Zresztą pokażę Wam za chwilę, bo wejdę do salonu, gdzie mam widok. No, dzisiaj pogoda jest naprawdę sztos. Ogólnie Ostatnio dni były różne i trochę padało i mieliśmy też trochę problemów na lotnisku, w sensie nie my, ale ogólnie osoby, które tu przyjeżdżały na Maderę, łącznie z naszą rodziną, pozdrawiamy. <laughs> I niestety wiele samolotów nie wyleciało, a o tym sobie też porozmawiamy, bo to jest bardzo, bardzo często poruszany temat, samoloty i jak to wygląda właśnie w zimie. Więc tutaj jak siedzę sobie teraz w samochodzie, to poruszę kwestię pogody i zmienności pogody na Maderze. Ja uważam, że pogoda na Maderze w zimie jest bardzo fajna do życia. Raczej cały rok utrzymuje się tutaj temperatura około dwudziestu stopni, ale w zimie jest trochę chłodniej. To znaczy ta temperatura to jest takie piętnaście siedemnaście stopni, mówię tutaj o południu wyspy, bo ja mieszkałam dwa razy na południu. Na północy ta temperatura jest trochę niższa. Tamtych y, słonecznych dni też jest trochę mniej, częściej tam pada i jest zachmurzenie, ale tutaj na północy myślę, że takie siedemdziesiąt procent czasu jest y, słońce i jest spoko, tylko że ta pogoda na Maderze jest dość mocno zmienna, to znaczy nie słuchajcie się kompletnie tego, co pokazuje pogoda, dlatego że często nie ma to żadnego odzwierciedlenia w y, realnym życiu i ja to już mówiłam wielokrotnie, że ta pogoda, która jest tutaj na Maderze, jest bardzo zmienna i czasem jest tak, że w ogóle nie pokazuje Wam, że ma padać i nagle bardzo pada, nie pokazuje, że ma być słońce, a jest słońce i naprawdę zmienia się to co chwilę. Ja kiedyś sobie żartowałam właśnie, <clears throat> nie pamiętam czy tutaj na YouTubie, czy gdzieś indziej, na moich social mediach, że czasem jak wyjedziesz z jednego tunelu, wjedziesz do tunelu i wyjedziesz z niego, to masz zupełnie inną rzeczywistość. Niektóre te tunele tutaj są naprawdę bardzo długie i naprawdę można mieć taką wrażenie bycia w innej rzeczywistości. Podsumowując temat pogody, ta pogoda tutaj na południu, bo tylko o tym mogę się wypowiedzieć, myślę, że na północy będzie troszkę gorzej pogodowo. Pogoda na południu jest zróżnicowana. Często się zdarza tak, że jest bardzo nieprzewidywalna i generalnie jeżeli chodzi o zimę na Maderze, to jest tutaj znacznie więcej dni deszczowych niż w lecie, więc tego musicie się spodziewać. Możecie się spodziewać też tego, że będzie dość spory wiatr. Ja jak tutaj już jestem drugą zimę, to bardzo często zdarzało się też to, że dużo samolotów nie lądowało. I jak słyszycie o właśnie tym kołowaniu na Maderze, to często zdarza się to w zimę. Jeżeli planujecie podróż na Maderę w zimę, warto wziąć to pod uwagę, że nie jest to taki kierunek typowo do tego, żeby sobie leżeć na plaży z drineczkiem i palemką yy, i będziecie się, nie wiem, wspaniale w trzydziesto-dwudziestostopniowej wodzie kąpać w oceanie, bo raczej tak nie jest, raczej jest to pogoda na takie dłuższe spodnie. Ja tutaj, moja garderoba to jest głównie dres przez większość czasu, kiedy jestem tutaj na Maderze. Trochę też opowiem o mieszkaniach i o mieszkaniu na wysokościach, bo sama tak mieszkam i myślę, że to to, co ubieram na co dzień, jest tym spowodowane, bo u mnie jest po prostu zimniej.
I myślę, że trzeba się nastawiać na to, że to też nie jest taki kierunek egzotyczny, typowo, że macie biały piasek i po prostu jest trzydzieści stopni, tylko to naprawdę się zmienia i czasem na jednej części wyspy albo piętnaście minut od danego punktu, gdzie jesteście, może być zupełnie inna pogoda niż, niż tu, gdzie macie. Po prostu jesteście w Funchal, chcecie jechać na przykład do Machico, tam jest zupełnie inna pogoda, to jest tam trzydzieści czterdzieści minut drogi. Więc musicie się z tym liczyć. A najlepszą opcją na to, żeby sprawdzać sobie pogodę na Maderze w danym konkretnym miejscu, w danym momencie, są webcams, czyli takie kamerki, gdzie możecie zobaczyć, jaka aktualnie jest pogoda w danym miejscu. I my z tego bardzo często korzystamy. Podeślę Wam linka do tych kamerek, który, z których najczęściej my korzystamy po prostu e, mieszkając tutaj e, na Maderze. Szliśmy z nadzieją na zachód, ale chyba zostanie nas deszcz. No więc tak, jeżeli chodzi też o tą zmienność pogodową, która tutaj jest, to dochodzi też kwestia tego, jak wynajmujecie mieszkanie i na jakich wysokościach. Dlatego, że my na przykład e, mieszkaliśmy ostatnio w takiej miejscowości, która nazywała się Santa Cruz. I ona nie była stricte w Funchal. Zobaczcie, jaki jest wiatr w ogóle. I ona nie była stricte w Funchal, tylko była oddalona około dwudziestu kilometrów, dwudziestu minut, ale była na samym dole. E, I no, znajdowała się też na południu wyspy. Teraz wynajęliśmy mieszkanie, które jest na czterystu metrach wysokości i jest w Funchal, ale jest w nim naprawdę zimno. Także tego typu nagrywanie, zobaczcie, pogoda z tyłu nie jest jakaś przewspaniała. No właśnie, mówiłam o tym, że na Maderze jest dość zimno i zgadzam się z tym tylko w jednym przypadku, bo tylko w jednym przypadku tego doświadczyliśmy i jest to wtedy, kiedy mieszkacie powyżej czterystu metrów nad poziomem morza, czyli bardzo często na Maderze jest to poziom chmur. I tutaj chciałabym też uczulić osoby, które będą chciały wynajmować mieszkanie na dłużej albo będą chciały mieszkać na Maderze, no nawet na krótszy okres, to musicie się spodziewać tego, że mieszkania, które będą położone wyżej, nawet jeżeli mają przepiękny widok, bo ten widok, który mieliśmy my, no był wspaniały na Sylwestra i było naprawdę super, to musicie się liczyć z tym, że mieszkanie na takiej wysokości wiąże się z tym, że jest bardzo wilgotno i bardzo zimno. Człowiek sobie włosy ułoży, wyjdzie. I co mu z tych włosów? Właśnie, bo może to być w sumie zaskoczeniem dla Was, dlaczego mówię, że na Maderze jest zimno. I myślę, że nie podpisałabym się pod tym jeszcze półtorej roku temu, dwa... No niech mi tylko nie zacznie tu padać. Myślę, że nie podpisałabym się pod tym dwa lata temu, jak mieszkaliśmy przy linii brzegowej, dlatego że wtedy zupełnie inaczej odczuwaliśmy temperaturę i było faktycznie dużo, dużo cieplej, więc tutaj wynajmując mieszkanie przy linii brzegowej albo po prostu niżej, jesteście no praktycznie w takiej strefie dość dużego ciepła. No jest tutaj cieplej, znacznie cieplej niż jakbyście wyjechali wyżej. Oczywiście nie mówię tutaj o na przykład szczytach typu Pico do Arieiro, y, gdzie wjeżdżacie na to tysiąc osiemset y, autem, no bo tam jest zimno, w sensie no tam już macie naprawdę bardzo duże przewyższenie i jest po prostu dużo zimniej. Ale wystarczy, że tak naprawdę wyjedziecie te czterysta pięćset metrów wzwyż i już macie odczuwalną zmianę temperatury. Może jak nie mieszkacie na co dzień, to nie jest aż tak bardzo odczuwalne, ale w momencie, kiedy tak jak ja mieszkacie na przykład w mieszkaniu na czterystu metrach już przez trzy miesiące, to ja znacznie bardziej odczuwam zimno i chłodek, niż jak mieszkałam na tych zero, powiedzmy dwudziestu metrach nad poziomem morza. I widziałam kiedyś nawet takie memy osób, które mieszkają na przykład w Hiszpanii albo Portugalii, że właśnie jak wiele osób sobie wyobra-, wyobraża mieszkanie za granicą, to myśli sobie, o no, na pewno mają tam mega ciepło i na pewno jest tam bardzo, y, po prostu normalnie na leżaczku można się opalać, a tymczasem te osoby mówiły, że ich ulubionym, najlepszym przyjacielem na zimę, y, jest termofor albo grzejnik przenośny. I ja się z tym zgodzę tylko i wyłącznie właśnie na Maderze, mieszkając wysoko, y, mieszkając w górach. Mm, my obecnie na tych czterystu metrach mieszkamy na poziomie chmur czasem, więc w naszym mieszkaniu, na przykład wczoraj, było poniżej piętnastu stopni, więc zobaczcie sobie, to jest, y, dosłownie nagranie nagrane przeze mnie, Kacpra, pokazywałam wtedy, jak, y, nawet powietrze, y, jak wydychacie z ustami powietrze widać w takim ozimnionym mieszkaniu na czterystu metrach. Jezus, jaka góra. Gdzie ten chłop mnie zabrał? Ja chciałam tylko nagrać odcinek. On chyba sam nie wie, gdzie my idziemy. No, także autentycznie na Maderze też przydałby mi się grzejnik przenośny w moim obecnym mieszkaniu. Kiedy mieszkałam na dole, nie było takiej potrzeby, tam było bardzo ciepło przez tak naprawdę całą zimę. Ale tutaj na górze, jak mieszkamy teraz, nie do powtórzenia dla mnie ta wysokość, tak szczerze. I tutaj zobaczcie, jaki mamy widoczek. I teraz rada z pierwszej ręki, jeżeli będziecie, y, wynajmować mieszkanie na dłużej na Maderze, to polecam Wam raczej wynajmować mieszkanie niżej, jeżeli zależy Wam na cieple, a także polecam Wam wynajmować mieszkania, w których znajdziecie suszarki na pranie, bo niestety nasze pranie na dole jeszcze schło, ale tutaj na górze nie ma takiej opcji, żeby pranie Wam wyschło, jak jest tak zimno. Poza tym na Maderze jest ogólnie bardzo duża wilgotność, więc to pranie też nie chce za bardzo schnąć, ale my byśmy bez suszarki nie dali rady sobie poradzić tutaj, myślę, w obecnym mieszkaniu. No i leje.
Serio takie coś?
No i leje.
Zobacz. Daj, ja ci to powiem. Zobaczcie, jaka zmienna pogoda na Maderze. To, o czym mówiłem cały odcinek. Przez na, może być sytuacja, w której na początku masz ciepło i jedziesz normalnie w podkoszulku, a po chwili mokniesz i ci zimno w kurtce zimowej. To jest właśnie Madera. Zmienna niesamowicie.
No i widzisz.
Tak to się robi.
Trzeba było tak od razu. Idziemy teraz do piekarni, do której chodzimy w sumie dość często.
Zawsze po bieganiu.
Od, zawsze po bieganiu Kacper chodzi. I to jest piekarnia, którą nam pokazał Jerzy. Pokazali właściwie Jerzy z Anią, także pozdrawiamy, jak oglądacie. I bardzo lubimy stamtąd pieczywo. Naprawdę, jest tu w ogóle pełno ludzi. W ogóle odcinek o piekarniach powinien być osobnym odcinkiem na, na temat Madery, bo to jest tutaj naprawdę atrakcja dla i turystów, i lokalnych ludzi, że te piekarnie tętnią życiem tak naprawdę. Nie będę nagrywać tutaj do środka, my już sobie kupiliśmy. Kacper pastel de nata. Nie nagrywam bez mikrofonu, ale może nie będzie aż takiej różnicy. E, tutaj piekarnie tętnią życiem praktycznie każdego dnia. Rano tym bardziej, są otwarte od szóstej do dwudziestej drugiej. To jest taki w sumie przerywnik, bo nie spodziewałam się, że będziemy w piekarni, bo nie, pogoda jest taka. Każda grupa społeczna tak naprawdę, każdy się tutaj spotyka, wszyscy, w każdym wieku. I tak jak w Polsce ludzie spotykają się w kawiarniach, czy na przykład w jakichś restauracjach, czy coś. Tutaj wszyscy siedzą w piekarniach, które bardzo często rano podają kawę, ciasteczko, bułeczki i tak dalej. A później możecie kupić alkohol nawet w tych piekarniach. Po prostu możecie kupić obiad w tych piekarniach. <laughs> Także wiele ma taką opcję. No, a my zmykamy do sklepu. O, bez kitu, jaka pogoda. Świetna. Jak wychodziliśmy, to się jeszcze zdawało, że będziemy jakiś szlak może robić. No właśnie, ta zmienność pogody na Maderze.
Nie, <laughs> nie daj. Prawdopodobnie na San Lorenzo to teraz jest bardzo ładny, może nie zachodzik, ale bardzo ładna pogoda. Bo to tutaj jest tak, ale dwadzieścia kilometrów dalej to jest słoneczko i można się opalać normalnie.
No tak, ale ja nagrałam ten odcinek, no nie wiem, w ciągu godziny. Tak naprawdę wszystko, co było do tej pory i tak się zmieniła pogoda, nie?
Ale to też zależy od lokalizacji, bo na przykład jest tak, że tu jest kiepsko, ale dwadzieścia kilometrów dalej, czy nawet piętnaście kilometrów, czasem nawet pięć kilometrów dalej jest słońce.
No tak.
Nie, trochę wyżej podjeżdżasz i masz normalnie za ciepło jest, że w rękawku jest za ciepło.
Jestem ciekawa, jestem ciekawa, co będzie, jak zajedziemy do mieszkania. Tego jestem ciekawa.
No, pewnie będziemy widzieć.
Tutaj McDonald's, proszę. Trzy minuty później i mamy dużo lepszą widoczność. Kacper mówi, żebym nagrała, jacy to są genialni kierowcy, bo tu jest takie skrzyżowanie newralgiczne.
A teraz nie ma, teraz nie ma tego korka, ale chodzi o to.
O, zobaczcie, jakie chmury w ogóle. E, no właśnie tutaj, tutaj czasem sobie żartujemy, ale no często można zauważyć ciekawe przypadki na drogach. Naprawdę. No i zobaczcie, jaką mamy teraz widoczność. My wyjechaliśmy tam, to co pokazałam przed chwilą, nagrałam dwie minuty temu. Naprawdę.
A tu już jest całkiem ładnie.
O, i tęcza chyba?
Ale jakie chmury, patrz, zachodzik nawet kawałek tu.
Czy mi się wydaje? Zachodzik. Nawet zachodzik, tak. Że takie mamy dzisiaj chmury, słuchajcie.
One tak w dół spadają dziwnie.
Tak, no, my, przypuszczam, że nasze mieszkanie może być całkowicie w chmurach. Tak szczerze.
Albo może być centralnie nad.
Albo nad.
Jesteśmy odrobinę wyżej, krajobraz jak widać.
trzysta czterdzieści nawet możesz pokazać.
trzysta czterdzieści. Właśnie. Więc teraz jest tak.
Co jest?
Szczerze, zmienność pogody na Maderze pokazana idealnie jest w tym odcinku.
No.
Idealnie.
A odcinek o pogodzie.
Nagrywam, a odcinek jest właśnie w sumie o tym. No i widzicie. Pozdrawiamy. Madera. Wszystko widać.
No dobra, to jest koloryzowane trochę, umówmy się.
<laughs> No bo tak jest rzadko.
No, umówmy się, to jest koloryzowane.
Ale e, właśnie zjeżdżamy do sklepu. Ale akurat, no szczerze, perfekt. Perfekt. Pogoda współgra. Pogoda to jest jeden z aktorów w tym odcinku. Jeden z prezenterów. Także lecimy do sklepu. Jesteśmy w sklepie, niestety nie mam mojego mleka ulubionego. Najlepsze mleko z tej firmy czerwone, hazelnut, a to jest znośne. W sensie to jest jeszcze dobre, ale to czerwone to jest sztos. Tradycyjne maderskie ananasy, czyli połączenie ananasa i banana. Nie mam tutaj niestety mikrofonu, jest dość głośno, ja sobie biorę dzisiaj to i lecimy do domu. Najlepszy napój, jaki tylko możecie spotkać na Maderze, taki oryginalny portugalski, to jest Pedras i najlepszy jest ten mandarynkowy. Serio piliśmy wszystkie. Jest jeszcze Fritz, ale on jest taki za słodki jak dla nas. Najlepszy jest ten, zapamiętajcie to sobie. Wracam do Was już następnego dnia, dlatego że wczoraj wróciliśmy trochę późno i nie chciałam już nagrywać e, o tej godzinie. Oprócz tego, że wspomniałam o tym, że na Maderze potrafi być dość zimno, to myślę, że jest jeszcze kilka fajnych kwestii, które możemy poruszyć i jedną z tych kwestii jest na przykład e, turystyka, czyli czy faktycznie jest coś takiego jak sezon turystyczny na Maderze i czy faktycznie zimą tych turystów jest mniej. Ilość ludzi na Maderze, no może nie jesteśmy w sezonie, no ale fajny deptaczek przy oceanie. Pogoda może też nie jest najlepsza, ale to też dobrze pokazuje to, do czego zaraz przejdziemy, em, czyli do ilości turystów zimą. I tutaj trochę trudno mi odpowiedzieć na to z perspektywy takiej, wiecie, bardzo obiektywnej, dlatego że ja tutaj na Maderze spędzam zimy. Aczkolwiek z mojego punktu widzenia na Maderze nie ma aż tylu turystów, ile moglibyście pomyśleć, że jest. To znaczy Madera jest bardzo mocno pompowana i hypowana na TikToku, na innych social mediach i myślałam teraz po tych dwóch latach, nie było nas tutaj dwa lata, to myślałam, że teraz już będzie w ogóle masakra, że będzie mnóstwo turystów, że będzie masa ludzi, a wcale tak nie jest. Bardzo często jak idziemy na jakieś plaże, jak idziemy sobie gdzieś do restauracji, czy w ogóle w miejsca publiczne, to nie ma aż tylu ludzi, żeby można powiedzieć o tym, żebym ja mogła na przykład powiedzieć o tym, że coś się zmieniło przez te dwa lata. Myślę, że nie jakoś mocno.
Mm, ale z tego, co znajomi, którzy tu mieszkają, mówili i z tego, co słyszałam od innych osób, to faktycznie można zauważyć taki sezon turystyczny na Maderze, mm, wtedy, kiedy wszędzie jest sezon turystyczny, czyli w miesiącach letnich. Więc w takim razie, co warto zobaczyć w zimę na Maderze i dlaczego warto przyjechać na Maderę w zimie? Myślę, że Madera w zimie jest świetna i jest to zupełnie inny klimat niż w Polsce i możecie zaczerpnąć tutaj tego egzotycznego klimatu i po prostu ciepełka, kiedy w Polsce jest zimno. I są takie dwa wydarzenia, które myślę, że są warte, y, zobaczenia. I pierwszym z nich jest Sylwester i szczerze powiedziawszy, pierwszy raz byłam w Funchal na Sylwestra. W zeszłym roku, dwa lata temu przyjechaliśmy tutaj w styczniu, czyli już po Sylwestrze, po dekoracjach. Mm, a ogólnie Maderczycy dość mocno, nie wiem, czy tak jest w całej Portugalii, ale na Maderze tak jest, że biorą do siebie dekorowanie miast i te miasta są przepięknie udekorowane przez całe święta, a później jak jest Sylwester, to pokaz fajerwerków jest uznawany za jeden z najlepszych w Europie, jak nie na świecie. Zresztą, tak jak możecie zobaczyć tutaj, bo teraz Wam wyświetlam, jak wyglądały fajerwerki w tym roku, powiem Wam, że nie widziałam czegoś tak spektakularnego i naprawdę warto tutaj przyjechać na, na Sylwestra. Bilety są bardzo drogie. Niestety, kiedy są takie wydarzenia jak na przykład święta, Sylwester czy karnawał, o którym zaraz wspomnę, to bilety są tutaj dużo droższe. No i właśnie drugim wydarzeniem, które też warto zobaczyć na Maderze, jest karnawał. I ten karnawał jest dość huczny i zwykle ma on miejsce w lutym. Wydaje mi się, że początkiem lutego, aczkolwiek mogę się mylić, bo te daty są ruchome. I też było to świetne wydarzenie, byliśmy na karnawale dwa lata temu, bardzo nam się podobało, można naprawdę zobaczyć trochę i poczuć tę kulturę od środka, która jest bardzo kolorowa, bardzo barwna i taka wesoła, radosna, więc myślę, że karnawał to była kolejna rzecz, na którą warto tutaj przyjechać. Myślę, że początek lutego raczej jest to mniej więcej podobny okres z roku na rok. Także no, myślę, że na Sylwestra i na karnawał no Madera jest świetnym miejscem i naprawdę warto tutaj na to przyjechać. Także polecam Wam. Zresztą widzicie teraz wstawki sprzed dwóch lat, widzieliście wstawki z Sylwestra. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak miasta były udekorowane przez cały okres świąt. Naprawdę każde miasto było udekorowane inaczej i była bardzo duża różnorodność. Także Madera naprawdę jest warta odwiedzenia w tym okresie mm, świąteczno, myślę grudzień, grudzień, styczeń, świąteczno, noworocznym. Tutaj jeszcze dochodzi kwestia samolotu i wiele osób właśnie boi się lądować na Maderze i to lotnisko też jest dość takie, myślę, spektakularne i niecodzienne, nietypowe i wiele osób właśnie mówiło, że boi się tego lądowania i ma strach przed tym, żeby przylecieć w ogóle na wyspę, dlatego że to lotnisko jest takie straszne. No i faktycznie Madera ma to lotnisko dobudowane, te, ten pas dobudowany nad oceanem, koło klifu, więc no wygląda to dość spektakularnie. Można te samoloty oglądać z bardzo bliskiej odległości.
I faktycznie często zdarza się to, że jest kołowanie nad lotniskiem, że samoloty nie lądują, że są przekierowywane do Lizbony, na Teneryfę. Madera potrafi być bardzo zmienna i potrafią tu być bardzo duże boczne wiatry na lotnisku, dlatego tak się dzieje. Dlatego też wyjeżdżając na Maderę w okresie zimowym musicie brać to pod uwagę, ale też nie nakręcajcie się na to za dużo, bo te loty, które są przekierowywane, zwykle wracają na Maderę. Są, czasem są opóźnienia, ale to też nie jest tak, że codziennie. Jak jestem tutaj od ponad dwóch miesięcy, no to w tym roku, no to no z cztery pięć razy zdarzyła się taka sytuacja w całych tych dwóch miesiącach, więc to też nie jest tak, że jest jakieś nie wiadomo jakie ryzyko tego, no chociaż jest większe niż na przykład, nie wiem, jakbyście lecieli sobie do Rzymu, bo są to po prostu inne warunki atmosferyczne. A więc jak się na taką Maderę spakować? Myślę, że takie optymalne pakowanie się na wyjazd na Maderę to jest pakowanie się do jednej małej walizki. Zależy na ile jedziecie, ja tutaj byłam i na plecak, i na jedną walizkę, i na trzy walizki, także wiecie, w zależności od tego, na jak długi czas jedziecie. Ale to, co trzeba zabrać na Maderę, jeżeli chcecie naprawdę skorzystać, to na pewno są dobre buty do chodzenia po górach i buty, których Wam nie szkoda, bo tutaj jest bardzo dużo tras trekkingowych, które są naprawdę świetne i przepiękne, więc to jest na pewno jedna rzecz, o którą warto zadbać. Osobiście ja tutaj nie chodziłam w ogóle w klapkach, w japonkach, ani w żadnych takich innych butach z odkrytymi stopami, dlatego że no, raczej są takie miejsca, gdzie na przykład wychodzicie sobie, wiecie, w klapeczkach, idziecie, ale na Maderze po pierwsze jest chłodnawo, bywa chłodnawo, a po drugie jakoś tak uważam, że to jest raczej wyspa na pełne buty, <laughs> czyli jakieś sportowe obuwie. Na pewno w okresie zimowym, to jest listopad, grudzień, styczeń, luty, musicie zaopatrzyć się w jakieś grubsze spodnie, w dłuższe spodnie, dłuższa bluza, grubsza bluza rozpinana. Ja osobiście wzięłabym też soft shell, czyli taką kurtkę szybko schnącą, nieprzemakalną. Na pewno potrzebujecie, wiadomo, t-shirtów z długim, z krótkim rękawem. Ja raczej nie brałabym pod uwagę jakichś sukienek, które będą miały odkryte ramiona, odkryte plecy, jakieś na ramionczkach rzeczy. To raczej nie jest Madera w ciągu zimy. W lecie tak, ale nie w zimę. Myślę, że raczej grubsze ubrania sprawdzą się tutaj lepiej. Oczywiście nie takie mega grube, bo czasem jak przyświeci tutaj słońce, to jest naprawdę ciepło, więc ja jak na przykład jadę na drugi koniec wyspy czy na jakąś wycieczkę, to zawsze biorę ze sobą awaryjnie jakieś krótsze spodenki, ale Madera raczej jest dość aktywnym miejscem sportowym, aktywnym sportowo, o ile można tak powiedzieć w ogóle. No jest to miejsce raczej dla aktywnych i to, co ja zwykle tutaj mam ubrane, to oprócz dresów są to leginsy, jakieś takie leginsy na siłownię, są to raczej rzeczy sportowe, kolarki, spodenki, kolarki do kolan i myślę, że myślę, że to są takie rzeczy, które warto zabrać ze sobą jeżeli planujecie podróż na Maderę zimą. Także to byłoby wszystko na temat tego, jak wygląda Madera zimą, czego się spodziewać, na co uważać, co warto wziąć pod uwagę, planując w ogóle przyjazd na Maderę zimą. Myślę, że to jest bardzo przydatny odcinek dla tych, którzy jeszcze tutaj nigdy nie byli i nie wiedzą, z czym to się je, jak wygląda wyspa od środka i jak się tutaj żyje i jak jest realnie. Myślę, że to jest takie info z pierwszej ręki, co tutaj warto zabrać. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam Was do subskrypcji i do obserwowania na bieżąco, zachęcam Was do zerknięcia na mój Instagram. No i co, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli wybieracie się na Maderę, życzę Wam wspaniałego pobytu. Jeżeli macie pytanka, dawajcie w komentarzu. No to w takim razie to będzie wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!